Witam Was na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku przedstawię Wam, jak włączyć ustawienia w przeglądarce Opera A I. Więc wejdźmy do aplikacji. Gdy załaduje nam się strona główna, pierwsze co trzeba zrobić, to kliknąć przycisk w prawym dolnym rogu, czyli taki ludzik. A następnie do ustawień przeglądarki możemy przejść poprzez kliknięcie zębatki, która znajduje się w górnym prawym rogu, czyli tutaj, tak? W ustawieniach możemy sobie pozmieniać na przykład tryb nocny, powłączać, jakieś inne tam blokowanie reklam, czy powyłączać. Jeżeli jakieś ustawienie chcemy ustawić, a go nie widzimy, to możemy go oczywiście wyszukać, na przykład język. No i w zasadzie to tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.